Witamy w Maciejkowicach, Fundacja S.O.S dla Zwierząt, Jarek Motak, szara eminencja fundacji, tak by można było nazwać. I nasze dwa sierściuchy, czyli Syjon i Dumka, jedni z naszych podopiecznych kopytnych, ale jest to miejsce, które gromadzi zwierzęta nietypowe dla schronisk na ogół, czyli również gospodarskie, takie jak konie, kucyki, kozy, świnki, kury. Trafiła nam się indyczka w święto Dziękczynienia, też żeśmy uratowali <clears throat> niczym prezydent Stanów Zjednoczonych, także takie rzeczy dziwne też nam się trafiają. Ale mamy również często pod opieką, jak już jest sezon letni, zwierzęta dzikie, takie na przykład jak jerzyki latające piękne. Jest to dość żmudna praca, ale sprawiająca wiele satysfakcji. W ogóle to miejsce może pomagać wielu gatunkom zwierząt pod jednym zasadniczym warunkiem, że mamy tutaj grono oddanych wolontariuszy, pracowników również, ale bez środków finansowych byłoby to niemożliwe. Jeżeli chodzi o utrzymanie tych zwierzaków, tego miejsca, zaopatrzenie w jedzenie, w paszę dla zwierząt gospodarskich, to wszystko zależy tylko i wyłącznie od ludzi, którzy wspierają fundację od wielu, wielu lat. Fundacja powstała 30 lipca, tak naprawdę to jest data założenia 2007 roku. W tym miejscu jesteśmy od 2010 i próbujemy coś działać, aczkolwiek ostatnie 3 lata były bardzo ciężkie, bo i 2 lata tak naprawdę prawie bez wolontariatu w kowidzie się zaczęło stabilizować, to kolejna plaga, czyli wojna na Ukrainie, ale tu znaleźliśmy znowu jakieś miejsce dla naszej działalności, czyli pomoc zwierzętom z Ukrainy, ale również ludziom. Jedno też ważne, o co nam chodzi tutaj w tej naszej pracy, to to, aby nie rozdzielać zwierząt od ludzi i ludzi od zwierząt. To ma integrować, a nie dzielić. Ważne jest to właśnie, tak jak powiedziałem, pomaganie jednym i drugim. Jeżdżąc na interwencję też nie jesteśmy nastawieni na to, żeby skrzywdzić człowieka, bo często się zdarza tak, że komuś się noga powinęła, coś w życiu się wydarzyło, choroba, jakiekolwiek nieszczęście, trzeba pomóc zwierzętom, ale tym ludziom też się da pomóc. Więc to jest możliwe i da się to zrobić.
Ostatnio, tak jak wspominałem, oprócz COVID-u i wojny na Ukrainie, niestety były wichury, połamane drzewa, wiele strat, a tu, gdzie jesteśmy w tej chwili, to jest nowy wybieg, nowe ogrodzenia, także nasze koniki, szczęście w nieszczęściu. To, co zostało zniszczone, zostało odbudowane, ale to też powtórzę jeszcze raz, dzięki ofiarności ludzi, wsparciu i fizycznemu, i finansowemu, bo też ludzie przyjechali tutaj, pomagali uprzątnąć cały bałagan. Ale mamy <clears throat> jedno takie nasze urokliwe nieszczęście o imieniu Nox. To jest pies, który już tu jest kilka ładnych lat. Jest przefajnym zwierzakiem, ale niestety ma strasznego pecha. Najpierw żeśmy słyszeli, że piękny pies, on na pewno znajdzie miejsce, a póki co niestety tego miejsca nie znalazł. Jest z nami, to nie to, że on nam przeszkadza, broń Boże, tylko że żal patrzeć, jak to zwierzę dalej jest w schronisku, a nie u kogoś na kanapie, nie może wychodzić na spacery codziennie rano, wieczorem i gdzieś wyjeżdżać z kimś na weekend. A jemu się to należy jak psu Micha, żeby było śmieszniej. Więc mam nadzieję, że ktoś łaskawym okiem na niego spojrzy. Fajnie by było, gdyby to była osoba aktywna, bo to jest też psiak pełen werwy, ale jest naprawdę fajny przytulas i sprawi komuś ogromną przyjemność i frajdę. Nie wspomniałem tak więcej na temat naszych koników, bo tutaj jeden z tych artystów, który tam skubie drzewko, czyli Syjon, kilka lat temu też przechodził ciężkie chwile i to jest konik z odzysku, jak w zasadzie wszystkie tutaj. Groziła mu śmierć przez uduszenie, bo zaczęły mu zarastać przewody nosowe, nikt nie znał przyczyny z lekarzy. No i zawieźliśmy chłopaka do kliniki. Udało się zrobić trepanację czaszki, więc ciężka operacja i taka no, trudne do przewidzenia efekty. Ale jak widać, udało się. Jego partnereczka tutaj, czyli Dumka, zabrana też ze stajni, która upadła. No oczywiście zlecieli się handlarze. Udało nam się wiele tych koni wykupić. Część trafiła do nas, a część do innej fundacji, z którą też żeśmy współpracowali w takich przypadkach. Także udało nam się uratować w zasadzie wszystkie konie ze stajni.
Te z nami jeszcze są do dzisiaj, to jest fajne. Proszę bardzo, mistrzowie pierwszego planu, tak jak trzeba. A oni są w ogóle jak stare, dobre małżeństwo. Na wybiegu jest super, kłócą się dopiero, jak wrócą do chałupy. <laughs> Czyli boks obok boksu i tam dopiero jest afera, bo ten dostał pierwszy, a ona dopiero później jedzenie. Także czasami takie śmieszne sytuacje się zdarzają, ale tak to się uwielbiają. Dwa pięknisie. No tak. Nie zaprzeczaj Sejon, bo tak jest. Wiem, że ją lubisz, także różnie bywa. Oprócz koników, tak jak wspomniałem wcześniej, są jeszcze te nasze kozy kochane. Zmienia się to co jakiś czas, bo w różnym stanie one do nas trafiają, ale tu przynajmniej mogą sobie pochodzić po trawce, podefilować na słoneczku i to jest też fajne. W tle mamy jeszcze inne nasze chore konie po ochwatach, niektóre niewidome. I tutaj kolejny ukłon, czyli znowu tu się fundusze kłaniają, bo im większe zwierzę, tym cena bardziej rośnie. W przypadku niektórych zwierząt, które są pod naszą opieką, to są zwierzęta, jeżeli chodzi o ten stan taki prawny, jeszcze nieuregulowany, ponieważ sprawy się toczą. To też jest jedna z naszych działalności od wielu, wielu lat. I z tego też jesteśmy dumni, bo nie musimy korzystać jakby z reprezentantów, którzy są z zawodu prawnikami i musieliby zamiast nas występować w sądzie. Jesteśmy zawsze sami, jako oskarżyciele posiłkowi. Staramy się przygotować jak najlepiej i wiele tych spraw naprawdę udało nam się zakończyć wyrokami skazującymi. Nie dlatego, że nie lubimy ludzi, tylko staramy się to tak zrobić, żeby czasami dać tym ludziom również nawet w sądzie szansę. Bywają sytuacje takie, że ten wyrok jest ogłaszany jako skazujący, ale ta osoba sama dobrowolnie poddaje się karze, bo w tej chwili taka możliwość też jest. Ważne, żeby ktoś miał nauczkę na przyszłość i niekoniecznie zawsze to musi być wyrok najwyższy, ale taki, który da komuś do myślenia i do zastanowienia, a zwierzęta są już wtedy też bezpiecznie zabezpieczone. Wiele tych przypadków jest, czasami jest to głupota, czasami jest to perfidne działanie, ale bywają też takie sytuacje właśnie życiowe, że ktoś w rodzinie zachorował i zdarzyło się tak, że ktoś te zwierzęta rzeczywiście zaniedbał. Ale nie można wszystkich do jednego worka wrzucać. Życie jest czasami piękne, czasami wredne, co nie znaczy, że my musimy je robić bardziej wrednym. Trzeba po prostu w miarę możliwości pomóc i tym zwierzętom, i ludziom. Wtedy to będzie jakoś współgrało.
Jak widać, nasz zagajnik jeszcze w tle. Miejsce jest fajne, ale jest to dawny folwark. Później tutaj były PGR-y. Następnie powstała spółdzielnia rolnicza, która upadła. Obecnie jesteśmy tutaj sami. Jest to teren, o który tutaj wcześniej w zasadzie nikt nie dbał, bo chodziło tylko i wyłącznie o pieniądze, więc budynki są stare. Masę pracy i pieniędzy trzeba było jeszcze włożyć w miejsce, w którym akurat teraz jesteśmy. Kiedyś stały tutaj budynki, wyburzyliśmy je. Mamy przygotowany już materiał na odnowienie tego akurat wybiegu, bo dwa już mamy zrobione nowe. A tutaj zamiast tego okrąglaka będzie duży kolejny wybieg dla koni, coś w rodzaju maneżu, na którym też można poćwiczyć z tymi konikami, bo to nie jest tylko tak, że one mają sobie stać i nic nie robić, bo dla ich zdrowia i fizycznego, i psychicznego też jest ważna praca z nimi. A przy koniach u nas pracuje nasza Natalia. W tej chwili jest pracownikiem, ale przez długie, długie lata była wolontariuszem. Jeżeli ktoś ma naprawdę dużo takiego samozaparcia, dużo atencji dla zwierząt i ludzi, to potrafi być rzetelnym w swojej pracy i to rzeczywiście się sprawdza, także możemy być dumni, że czasami udaje nam się takich fajnych ludzi tutaj pozyskać. A często jest to tak, że to były młode osoby, jako młodzi wolontariusze, teraz już dorośli i to też można fajnie spożytkować, więc dla mnie to jest ogromna przyjemność i frajda z takimi ludźmi pracować. Kolejna rzecz to jest zieleń, która tutaj też jest, staramy się tutaj ją troszeczkę poprawiać. No to też dbamy, żeby tej zieleni nie ubywało, ale żeby przybywało. To jest bardzo malownicze miejsce. Może nie to akurat tutaj same budynki po dawnym PGR-ze, ale Żabie Doły, bo to jest ostoja dzikiej przyrody tutaj. I jak ktoś ma ochotę iść z naszymi psiakami na spacer, to też może spotkać wiele fajnych gatunków i ptaków, i zwierząt. Warto czasami się zatrzymać, tak jak wspominałem wcześniej, zresetować umysł, zacząć patrzeć, czuć przyrodę, całą naturę, to jest fajne. Oderwać się od internetu, ale nie wtedy, jak nas oglądacie, to potem. <laughs> Polecam. Ale można nas odwiedzić, zapraszamy wszystkich serdecznie. Ten rok to też jest jakiś taki sprawdzian, jeżeli chodzi <clears throat> o finanse, do których ciągle wracam, bo fundacja tak naprawdę i pomaganie tym zwierzętom to jest głównie 1% podatku. To jest fundament. Oczywiście darowizny, Od tych 3 lat niestety ten problem się pogłębia, bo jest coraz mniej. To, że ludzie mogą nie płacić podatków od wyższej kwoty, no to też powoduje to, że jest mniej osób, które ten 1%, dawny 1% przekazują, a w tej chwili 1,5%. Więc jesteśmy wdzięczni za każde wsparcie i finansowe, ale i rzeczowe, bo masa ludzi pomaga, jeżeli chodzi o przekazywanie karmy. Zeszły rok to było apogeum, masa przedszkoli, szkół, osób prywatnych, firm, mimo że im jest również ciężko, starali się pomagać tym zwierzakom. Zresztą te nasze koty też są takie, które mamy na kociarni, ale są te, które mogą sobie tutaj wolno chodzić, bo nie podoba im się przebywanie w lokalu mieszkalnym. Mogą sobie spacerować, chodzić po polach, wdrapywać się na drzewa i to jest też super sprawa. A przy okazji potrafią pięknie polować na myszy. To się też odwdzięczają i po tym jak dostają od nas papu dobre, to przynoszą i układają na ganku kilka myszek, o, bo my tutaj też pracujemy, to nie jest za darmochę. Także są fantastyczne. No, różne rzeczy się tutaj wydarzają, każdy dzień jest inny. Dzisiaj jest piękna pogoda, ale bywają dni monsunowe, mimo że to tylko Śląsk, a nie gdzieś Afryka. Ale taki teren akurat jest, specyficzny mikroklimat w centrum śląskiej aglomeracji. Także mam nadzieję, że nam tutaj się uda wszystko ogarnąć i dalej ludzie będą chcieli przychodzić, a co najważniejsze, przygarniać te zwierzaki do siebie do domu.